Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym filmiku. U mnie właśnie wleciała przerwa na kawkę, a właściwie to miała być taka przerwa, gdzie pojadę do księgowej z fakturami, ale tak coś mnie tknęło, wiecie, i zadzwoniłam najpierw zapytać, czy w ogóle jest księgowa w biurze i okazało się, że moja księgowa jest na jakimś dwudniowym szkoleniu i dopiero muszę jechać pojutrze do niej. Także nie pojechałam, więc zrobiłam sobie kawę i jeszcze chciałam sobie pomalować na wzorniku teraz tymi lakierami kocie oko, nie? Wymalować sobie na wzorniku, żeby klientki widziały, co to jest, z czym to się je i jak to wygląda. Napisałam w ogóle do Indigo e-maila z prośbą o wyjaśnienie tej sytuacji, że no coś takiego się wydarzyło i niech oni się jakoś do tego odniosą. Napisałam też komentarz pod ich postem na ich oficjalnym fanpage'u, ale i tam dostałam od nich odpowiedź właśnie, żebym napisała maila. Powinnam to zrobić chyba od razu, niepotrzebnie może ten komentarz pisałam, no ale dobra, stało się i ten, i wiecie co, i czekam na odpowiedź, żeby oni się jakoś do tego odnieśli i po prostu jakoś mi tę sytuację wyjaśnili. Dzisiaj, kiedy jechałam do pracy, wstąpiłam po drodze na pocztę, dlatego że musiałam tam mojej mamie jakiś rachunek zapłacić, taki, którego nie mogłam zrobić przelewem, tylko właśnie musi moja mama mieć takie potwierdzenie z poczty i wiecie co. I tak sobie stoję, nie? I wpadła mi w oko taka książka Beaty Pawlikowskiej. Jak wiecie, ja bardzo lubię Beatę Pawlikowską, mam co roku jej kalendarz już od kilku, kilku lat. I właśnie taka książka, Kurs pozytywnego myślenia. Wszystko mogę zacząć od nowa. Taki jest tytuł książki. Tak, ja wiem, że wy to widzicie w odbiciu lustrzanym. O, coś dostałam, albo odpowiedź od Indigo, albo jakieś tam potwierdzenie, że coś w zegarku. <laughs> Nieważne. I wiecie co, fajna ta książka, że każdego dnia jeden wpis trzeba sobie przeczytać. Znaczy tak zaleca pani Beata, że tak powiem. Jest miejsce też, że można sobie robić swoje notatki. Tutaj jakieś grafiki. Bardzo lubię te grafiki pani Beaty swoją drogą. <laughs> Jakoś tak mnie rozczulają. No i skusiłam się na tę książkę. Kosztowała 29,99. Tutaj w ogóle pani Beata prezentuje wszystkie swoje książki. Pewnie nie wszystkie, bo ona tych książek wydała dużo, dużo więcej. Tak patrzę na szybko na te książki i mam kilka książek właśnie pani Beaty, ale <laughs> żadnej stąd nie mam. Także taka książka, takiego zakupu sobie dzisiaj dokonałam. No i tak, kochani, co? Będę malować teraz wzornik. Chcę sobie wymalować tymi nowymi lakierami z Indigo, żeby moje klientki widziały, co to jest w ogóle, jak to wygląda, jak to się prezentuje. Nie wiem, słuchajcie, co tu się wydarzyło na tym moim koczku. <laughs> Teraz dopiero tak się w podglądzie zobaczyłam. <laughs> Moje włosy żyją własnym życiem.
Przyjechałam w ogóle dzisiaj i tutaj sobie zaczęłam tam wstępnie ogarniać, nie? Takie tam wczoraj na przykład miałam ostatnią klientkę na stopy, na pedicure i posprzątałam tak bardzo pobieżnie, już mi się bardzo chciało jechać do domu, wiecie, już było późno. No i właśnie dziś przyjechałam sobie trochę wcześniej, żeby sobie tutaj dokończyć to, co tam powinnam zrobić. A tu dzwoni moja kuzynka, że jest właśnie tutaj w tej miejscowości i że czy może przyjechać na kawę. I przyjechała, przywiozła z Lidla takie bułeczki, kawkę zrobiłam i sobie trochę posiedziałyśmy. No i potem przyszła moja pierwsza klientka, a teraz właśnie mam przerwę. Powiem Wam, że bardzo fajnie mi się ten styczeń rozpoczął. Styczeń póki co i co by nie zapeszyć, mam dużo, dużo lepszy niż grudzień, co wydawałoby się, że grudzień był takim miesiącem, gdzie panie będą chciały pazurki mieć na święta, na Sylwestra. Też nie był zły ten grudzień w porównaniu do tych poprzednich pierwszych miesięcy, ale po prostu no teraz to co chwilę ktoś do mnie pisze, co chwilę ktoś do mnie dzwoni. Teraz niedawno pani tutaj prosto z ulicy weszła i mówi, że chce się umówić na hybrydę. Ja akurat byłam właśnie tam, sprzątałam sobie biurko po klientce i ta pani mówi, że może teraz, skoro nikogo nie ma. No ale ja mówię, że nie, że w tej chwili nie mam czasu, bo ja mam po prostu czas tutaj, kiedy jestem w pracy, zaplanowany, rozpisany. No to najbliższy wolny termin, więc najbliższy wolny termin był chyba w czwartek na 9:00. Muszę sobie w ogóle z Booksy tam zaktualizować, bo żeby ktoś też w Booksy mi się na ten termin nie umówił, na który umawiają się moje klientki właśnie tutaj, czy z Messengera, czy telefonicznie, nie? O, sorki, <laughs> muszę sobie to uaktualnić. I co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć coś więcej o piesku, <laughs> o naszym nowym domowniku. No jest fajnie. Jest fajnie. Piesek ma dla tych osób, które nie wiedzą, które nie widziały, co tam poprzednio wrzucałam. Sunia, 5 miesięcy, ma na imię Hałka. My jej wybrałyśmy imię. Imię w domu tymczasowym miała nadane Mija, ale jakoś nam to imię nie pasowało, jakoś tak niedźwięczne, źle nam się wymawiało i zmieniłyśmy jej na imię Hałka. I co Wam powiem, Hałka to jest taka rozrabiaka. Każdy piesek, z którym ja do tej pory miałam do czynienia, to po prostu jest inny, inny charakter, inne wszystko. I po prostu ta mała buziara to jest no takie, po prostu ona jest takie żywe srebro, wiecie. My tutaj miałyśmy obraz taki o niej, że to jest jakiś piesek po przejściach, że jakieś tam straszne przejścia ma, że znęcali się nad nią i tak dalej, że jest pieskiem zalęknionym, a to po prostu tego w ogóle nie widać. Ona jest taka śmiała, wszędzie jej pełno. Przemieszcza się jak w ogóle taki wicherek, nie? Ja na przykład sobie siedzę na narożniku, a to nagle <laughs> albo siedzę sobie i coś tam sobie robię w telefonie, a tu i telefon mój nagle na ziemi ląduje, nie? No po prostu mówię wam, jest takie żywe srebro z tego pieska. Z Dinem zaprzyjaźniła się już po prostu takie kumple są z nich, że mówię wam. Bawią się razem, śpią sobie razem.
Jeśli nie zapomnę, to wrzucę Wam zdjęcia dwa, jakie moja córka mi właśnie dzisiaj przysłała, jak sobie chilluje mała z Dinusiem na łóżku. Dino czasem pokazuje jej zęby, jak ta mała coś tam przesadza. Natomiast ona to jest taka panikara, słuchajcie, że nic złego jej się nie dzieje, nie? A ona jak coś jej się przestaje podobać, na przykład uzna, że koniec zabawy czy coś, nie? To ona tak zaczyna taki jazgot po prostu wznosić, że to jest taki płacz z jazgotem, z takim właśnie jakby jej się jakaś straszna krzywda działa. I faktycznie za pierwszym, drugim, trzecim razem to my z moją córką po prostu biegiem rzucamy wszystko, nie, co się dzieje w ogóle. A ona po prostu już zadowolona z siebie, bo już sobie tam Dinusia ustawiła, nie? <laughs> I już po prostu, no mówię wam, jest taka cwaniara, taki w ogóle mądry piesek. Ona w ogóle od razu zakumała, że po prostu w domu się nie siusia. No z dwójką jest inna sprawa, <laughs> to może nie będę już wchodzić w szczegóły, ale to jest nadal szczeniak i po prostu wiecie, no świetna jest, świetna jest i po prostu jest taka mądra, ma takie mądre oczy. Po prostu ja tak dzielę jak gdyby pieski na takie mądre psy i na takie głupiutkie psy, niczego i nie ujmując tym głupiutkim, nie mówię tego w jakimś tam złym kontekście. Tylko na przykład Dinuś nasz, on jest z tych głupiutkich, że właśnie on słyszy to, co chce usłyszeć i taki jest, wiecie co, taki no. A na przykład Monty i ta mała, to one są takie, że właśnie to spojrzenie mają takie skupione, uważne, że kiedy do nich się mówi, to one tak serio słuchają. I no, aż po prostu jesteśmy zdziwione z moją córką, ile ta mała po prostu rozumie. Ona rozumie już, co to znaczy nie wolno, nie, nie wolno, zostań. Ona to rozumie po prostu, a to jest szczeniak, nie? No świetna jest. Natomiast jeśli chodzi o Montusia, Montuś jest zdystansowany. On tak chciałby się pobawić z nią też, jest zaciekawiony. Na przykład tam główką, prawda, za nią wodzi, ogonkiem merda, czyli że jest pozytywnie nastawiony, ale jednocześnie coś go blokuje jakby w środku, że nie chce do niej podejść, nie chce tam się z nią na przykład podgryzać tak jak z Dinem, bo na przykład Hałka i Dino to ich ulubiona zabawa to jest, że na przykład leżą sobie i się tak podgryzają, nie? Hałka jest cały czas w takich szelkach. Tutaj jest taki mały w zaplutu takiego. I właśnie Dino tam za te szelki on ciąga, prawda, ten. Ona znowu jego kąsa, ona w ogóle wchodzi na niego, kładzie się na nim, siada na nim. <laughs> No mówię wam, po prostu jest tak wesoło w domu z tą psiarnią naszą, że no mówię wam. Noce mam nieprzespane, w nocy po prostu się budzę, psy mnie budzą. A dzisiaj, a właśnie dzisiaj, słuchajcie, opowiem wam, co dzisiaj w nocy się wydarzyło. Słuchajcie, myślałam, że ja na zawał zejdę i to nie przesadzam. Tylko kawy się napiję, pozwólcie, pogadam i już tak mi się chce tej kawy.
Dzisiaj w nocy ja myślałam, że ja zejdę na zawał i mówię to z ręką na sercu. Słuchajcie, jest taka sytuacja. Śpię sobie, co nie? I nagle tak na śnie słyszę taki dźwięk, którego nie mogłam za bardzo zinterpretować, bo ja byłam tak pół na pół jawa sen, nie? I słyszę jakiś taki dźwięk, takie jakieś jakby borowanie, jakby nie wiadomo co. I w końcu tak już idę w tą stronę, że zaczynam już się budzić, że to jednak bardziej jawa niż sen, nie? I nadal słyszę ten dźwięk. I wiecie na pewno, co to znaczy, że co mam na myśli, jeśli powiem, że każdy w swoim domu zna swoje dźwięki, prawda? Wiemy, że no, znamy swoje dźwięki, czy tam coś gdzieś stuknie, czy coś, to wiemy po prostu, co to. U mnie, też nie wiem, jak to jest w mieszkaniu w blokach, ale u mnie w domu tak jest, że właśnie jak coś tam, to wiem, że o, bo to od pieca, bo to w grzejniku, wiecie. A ten dźwięk taki, prawda, nie wiadomo co. I słuchajcie, ja się tutaj budzę, co nie? I w tym momencie, jak ja otworzyłam oczy i już taka prawdziwa jawa, to ten dźwięk nie ma go, nie? Ucichło. I ja tak nie. Tak leżę na tym łóżku i po prostu już mi serce zaczyna bić, bo no o co chodzi? Nie znam tego dźwięku. Noc, psy w ogóle śpią, ani jeden drgnął. Montuś spał ze mną, a ta mała z Dinusiem u Kamili. I słuchajcie, żadnego psa nie słychać, nic, nic, tylko to takie buczenie, nie? I to ucichło. Więc tak leżę, nie, nasłuchuję, no ale nic, ani u sąsiadów nie słyszę, żeby tam gdzieś psy szczekały czy coś, nie? Nic. Więc znowu przykładam się do spania, nie? I tak fajnie mi się usypia i znowu słyszę to buczenie. Otwieram oczy i słuchajcie, jest to buczenie, nie? Głośne po prostu buczenie. I w domu cisza, ciemno, nie? Ja sobie nie wiedziałam, skąd ten dźwięk pochodzi. I jedyne co, to oczywiście wkręciłam sobie, że nic, tylko włamywacze próbują się dostać do domu i borują drzwi, nie? Jej, po prostu mówię wam, serce mi tak zaczęło walić, jakieś siódme poty na mnie w ogóle wyszły, ręce tak mi się zaczęły trząść. I po prostu mówię, what the fuck w ogóle, co tu zrobić teraz? Wstałam, zaświeciłam światło w przedpokoju, no i psy już zaczęły się w tym momencie budzić też, nie? Ale tak obserwuję te psy, a one nic, że tam do drzwi, że coś ich niepokoi, nic. Natomiast ja, wiecie, to też inaczej, to się dość szybko działo, ja tak rozwlekle to trochę mówię, ale ten, i ja tak nie, i cały czas ten dźwięk słychać, nie? I stoję w tym przedpokoju i mówię, kurde, ten dźwięk tutaj gdzieś stąd dochodzi, nie? To nie jest od drzwi. I idę w stronę tego dźwięku i słuchajcie, jak mam przedpokój i mam wieszak na ubrania, to między wieszakiem a oknem tam jest taki kawałek ściany, nie? I tam ja sobie umocowałam mój odkurzacz z Tefala, mój odkurzacz bezprzewodowy. I on jest taki, że on jest taki na takiej rączce, nie? I tu ma tą część ssącą i jest na rączce, a tutaj się wpina ten mały odkurzaczek, ten taki przenośny, że można to odpiąć i coś tam sobie małego odkurzyć, czy w samochodzie.
I słuchajcie, i to ten odkurzacz się załączył. Sam się załączył. I świeci to na zielono, co nie, jak już tam poszłam w ten kąt. I słuchajcie, ja tak wzięłam, chwyciłam za ten odkurzacz, co nie, jeszcze tu kwiatek stoi, nie, przy tym wieszaku. I chwyciłam za ten odkurzacz, nie, i chcę go szybko wyłączyć, ten. A odkurzacz mnie nie słucha, nie? Więc wyjęłam go całkiem i znowu przyciskam ten odkurzacz, a on po prostu cały czas na obrotach chodzi. I tak mi coś tknęło, że tą małą część wypięłam z tego odkurzacza, no i w końcu to ucichło. I słuchajcie, a ja byłam w takim stresie, ale to ja byłam w takim stresie, że mówię wam, ja myślałam, że ktoś mi się do domu włamuje, nie? I już milion myśli w głowie, tutaj w ogóle zaspana. Potem położyłam się na łóżko i po spaniu oczywiście, jestem już obudzona całkiem, nie? Po spaniu. I co ja zrobiłam? Weszłam na internet i tak sobie wpisałam frazę, nie? Że dlaczego odkurzacz bezprzewodowy się włączył. I wyświetliło mi się, że faktycznie te odkurzacze czasem tak mają. Tam mi się akurat jakieś Samsungi wyświetliły, no ale to chodziło o to, że bezprzewodowy odkurzacz, ten wzór, który ja mam. Że właśnie takie było nazewnictwo, że jeżeli ta mała część jest wpięta do matki, czyli do tego dużego odkurzacza, to że może tam zajść jakieś zwarcie, coś tam się może zadziać, może niekoniecznie zwarcie i po prostu odkurzacz sam się potrafi włączyć, nie? Ale no mówię Wam, po prostu zawał. Po prostu zawał. No miałam takiego stresa, że dawno, dawno nikt mnie niczym tak nie wystraszył, nie zestresował. Także taka sytuacja. No i z pieskami naszymi jest właśnie tak, jak Wam opowiedziałam. Chciałabym, żeby Monty tak bardziej bliżej z tą Sunią, nie? Ale też no wszystko w swoim czasie i o, wybaczcie, że ja tak ziewam, ale po prostu jakiś zjazd teraz już mam, tym bardziej godziny południowe, więc <laughs> zaraz sobie skończę dla Was nagrywać, dopiję sobie tą kawę, może mnie ona bardziej na nogi postawi. Też staram się nie jeść słodyczy i może też z braku słodkiego mam taki zjazd, no bo jednak jak człowiek jest przyzwyczajony do słodyczy, to wiecie, to chce się tych słodyczy, a ja teraz dość mocno je ograniczam. <clears throat> I co, kochani, ten filmik dzisiejszy będzie taki krótki, nie mam czasu ogólnie nagrywać ostatnio, też jakoś tak weny nie mam, wiecie. Mam czasem jakieś tam przerwy, że mogłabym wziąć tą kamerę i coś tam nagrać, coś, ale jakoś tak też wybiłam się z tego rytmu chyba trochę. Może Wy mi pomożecie, napiszcie mi w komentarzach, czy na przykład chcielibyście, żebym ja jakieś tematy na moich filmikach poruszała, coś, o czym chcielibyście posłuchać, co Was interesuje. Dostałam ostatnio pytanie, czy nagram filmik, mniej więcej, może nie tak brzmiało pytanie, ale o to chodziło, czy nagram filmik na temat tego, jak ja wychodziłam ze swojej strefy komfortu. Tak, nagram taki filmik, tylko to wiecie co, to naprawdę potrzeba czasu, żeby tak usiąść na spokojnie i to wszystko Wam opowiedzieć.
Ja sobie to w ogóle w jakichś tam podpunktach spiszę, co chciałabym Wam powiedzieć, o czym chciałabym Wam powiedzieć, a tak z głowy to wiadomo, że 50% tego, co chcę powiedzieć, to mi umknie. Także nagram Wam taki filmik. I jeśli na przykład chcecie, żebym jakieś tematy poruszała takie bardziej skonkretyzowane, to dajcie znać w komentarzach czy na Instagramie. Jeśli ktoś ma ochotę, to odzywajcie się do mnie i po prostu i postaram się dla Was takie filmiki nagrać. Pytacie też mnie o mój podcast kryminalny. Nie wiem, czy ja to w końcu wyjaśniałam w poprzednim odcinku, czy nie, w poprzednim filmiku. Nie rezygnuję i nie odchodzę, bo ja bardzo tę tematykę lubię i chociaż ostatnio na dość wysokich obrotach jestem, to ja na przykład podcastów kryminalnych cały czas słucham, bo bardzo, bardzo mnie jakoś tak interesuje ta tematyka. I ja od moich podcastów nie odchodzę, będę szła też w tym kierunku, tylko wiecie co? Potrzebuję trochę czasu, żebym ja tutaj tak ze wszystkim już, bo ja cały czas też tutaj się uczę nowych rzeczy, ciągle coś nowego wychodzi. Dochodzi mi teraz więcej klientek, inne tematy też wychodzą w międzyczasie i tego. I akurat od tego podcastu odeszłam, tak sobie zamierzałam, że mówię, kurczę, będę się starała poświęcić sobie godzinę dziennie wieczorem, żeby się zająć tylko właśnie tym moim drugim kanałem i tematyką, jaką tam chcę zaprezentować na tym kanale. Bo to wiecie, bo to taki kanał kryminalny to nie jest tak, że sobie siądę i sobie zrobię kawkę i pogadam, tylko to już naprawdę trzeba się przygotować, trzeba mieć informacje, trzeba... No wiecie co, to już nie jest tak, że wsiadł na rower i pojechał, nie? Nie jest to takie proste. Będą nowe odcinki, tylko też Wam nie powiem, że one będą na przykład pojutrze czy za tydzień. Nie wiem, po prostu nie wiem. I teraz te 2 dni teraz mam też bardzo napięte przede mną. Dziś już do wieczora będę miała klientki, o 17 mam ostatnią klientkę. Jutro cały dzień mam klientki. Czwartek miałam taki niby luźny, ale już mi się zapisały też 2 klientki, a jedna już była wcześniej zapisana. Natomiast piątek sobie robię wolny, bo potrzebuję wolny na załatwienie tam różnych innych spraw. Też będę miała dziewczynę na paznokcie, ale w domu. Właśnie ta Ola, która przychodzi do mnie na paznokcie do domu. O 7 rano w dodatku, po 7 rano się umówiłyśmy. Ale właśnie jej tak przede wszystkim tej mojej koleżance tak pasuje, ale mi też tak pasuje, bo zrobimy te paznokcie i nadal będę miała cały dzień do swojej dyspozycji. Będę miała czas, żeby sobie pozałatwiać te różne inne sprawy, które chcę sobie zrobić w tym dniu. Też zastanawiam się, czy nie zrobić sobie jakiegoś dnia, czy nie przeznaczyć sobie jakiegoś dnia takiego, wiecie co, albo popołudnia chociaż, żeby się zająć typowo Avonem, bo też coraz więcej tematów z Avonów mi przybywa. Z Avonów, powiedziałam, z Avonu, związanych z tym, że jestem też liderem Avon, dziewczyny do mnie piszą, pytają i no, przyznaję się, że czasem zapominam odpisać, jeśli uznaję, że to nie jest aż tak ważne pytanie, na które powinnam już odpowiedzieć. To tak nie powinno być. Ja powinnam wszystkim odpowiadać i Tylko że no mówię, jakiejś takiej lepszej organizacji chyba jeszcze potrzebuję, wiecie? I myślę właśnie, żeby sobie jakiś tam jeden dzień, nawet zastanawiałam się, czy nie dobrze byłoby, gdyby to była właśnie niedziela, że w niedzielę zajmuję się tylko Avonem, ale z drugiej strony też tak sobie myślę, no chyba to też nie o to w tym chodzi, żeby się tak cisnąć, nie? Że ten jeden dzień wolny to po prostu się człowiekowi należy, żeby odpocząć, żeby się zregenerować, żeby czymś innym się zająć. <clears throat> Dlatego też to sobie inaczej trochę będę musiała zorganizować. I mówię, i teraz tutaj w tym salonie ja cały czas dla mnie tutaj jakieś nowe rzeczy wychodzą, ciągle coś, wiecie co, organizacja też właśnie i takie różne inne tematy. I dlatego tak to jeszcze działa, jak działa, <laughs> wiecie, tak to zakończę. Także tak, kochani. Co Wam więcej powiem? Będę już kończyć ten filmik. Dopijam kawę i idę malować kocie oczy. A może coś nagram właśnie, jak maluję te pazurki i Wam też tutaj wrzucę. Zobaczę, jak sobie tam poustawiam i jak będę z czasem. Bo to wszystko, wiecie co, też wydłuża się wtedy, nie? Kiedy ja ustawiam telefon, kiedy wiecie, o co chodzi. Ale jeśli się uda, to coś tam Wam może też nagram. I wrzucę Wam te zdjęcia moich piesków, <laughs> które Kamila przysłała. Dobrze, kochani, to dziś już się z Wami będę żegnać. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam dobrego dnia. To wleci ten filmik właściwie przed wieczorem. To miłego wieczorku Wam życzę. Pozdrawiam Was serdecznie, przysyłam buziaczki i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!